Pod filmem będzie link do tego produktu w moim sklepiku. Wysyłka co wtorek, więc zawsze mamy tydzień czasu na złożenie zamówienia, a w każdy wtorek jest wysłane. Także mam nadzieję, że Wam się to podoba i zmieni to nasze domowe pieczenie. Dajcie później znać, jak Wam poszły pierwsze domowe próby, jak Wam to wyszło. Najlepiej przyślijcie zdjęcia, będziemy się wspólnie cieszyć. I raczej nie powinno być problemu, że komuś się nie udało, bo reżim temperatur nie jest tak wielki jak tam. Także wierzę, że wszystko ok. Zapraszam. Dajcie znać w komentarzach, czy to spełnia Wasze oczekiwania, a jeśli nie spełnia, no to przypominam, że nikomu nic nie jestem winien. Tam jest taki przycisk postaw kawę i przez trzy lata trzy osoby, nie, siedem już, siedem osób postawiło kawę. Więc tym siedmiu osobom jestem bardzo wdzięczny, bo w ten sposób wyrazili swoją wdzięczność za to, co robię. Wiem, że pewnie nie robię nic wielkiego i na tą kawę tam jakoś szczególnie nie zasłużyłem, no ale niech Wam służy.